Na bieżąco. Misja odzyskania kontaktu z placówką Aldring. Dowódca operacji Komandor 0272 Neo. Jednostka Pluton Specjalny Rebelii. Czas trwania operacji jedna doba, nocna infiltracja. Cel misji. Odzyskanie kontaktu z placówką, którą 7 dni temu stracono łączność. Stacjonowała tam grupa Alfa dowodzona przez kapitana Andreja. Przebieg operacji. Członkowie plutonu specjalnego kapral młodszy Nine, starszy kapral Crash, sierżant Frostbite i komandor Neo przeprowadzili nocną akcję rozpoznawczą w rejonie placówki. W jej trakcie ustalono, że sektor został przejęty przez Imperium, mimo to drużyna zdołała przedostać się niezauważenie do placówki. Wejście do podziemi zostało zasypane przez siły wroga. Wskazuje to na celowe zniszczenie infrastruktury w celu ukrycia śladów lub pogrzebania obrońców żywcem. Straty. Potwierdzona śmierć kapitana Andreja, szacunkowa ilość zabitych około 48 żołnierzy grupy Alfa, pogrzebani lub wyeliminowani przez siły Imperium. Rezultaty misji: ocalenie 10 klonów odnalezionych w celach, ranni i przetrzymywani przez Imperium. Zostali ewakuowani. Zdobyty jeniec. Jeden z imperialnych oficerów został pojmany podczas odwrotu. Aktualnie oczekujemy i będziemy go przesłuchiwać. Drużyna bezpiecznie wycofała się z sektora i przeniosła się na nową lokalizację. Aktualna pozycja planeta Takodana. Zalesiona, neutralny świat. Nowa baza operacyjna w trakcie tworzenia. Stan załogi 4 żołnierzy, plus 2 droidy pilotujące typu B1 oraz 1 droid dowódczy typu B1 serii OOM. Zdobyte zasoby 10 klonów ocaleni oraz 1 imperialny oficer jeniec wywiadowczy. Koniec raportu. Status aktywny, tryb czas wojenny.